Jak niegdyś ta należy, wspomnę dla przykładu, przez lata me całe mam skłonność do opadów. Byle spadł deszcz lub grad, milszy mi jest świat. Gdy dach mi przecieka, podstawiam ja naczynka i już mnie urzeka kropelek sonatynka. Plim, plum, plam, plam, plum, plim. Ach, jak miło z nim, gdy z chlubnej mej izdebce pada sobie deszcz. Chlupie, chlapie, drepce, chłepce, szepce też. To cieniuteńką stróżką zdobi sufit szereg map. To mi znów na łóżko cichutko kap, kap, kap. A chociaż deszczyk to jest rodzaj kolosalnych łez, to mi chlup, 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 to mi chlap, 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 to mi tup, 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 to mi kap, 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 to mi wesolutko z deszczykiem moim jest. I zamiast naiwnie na deszczyk utyskiwać, ja myślę przeciwnie o jego pozytywach, o tym, że życie czcze, gdy ustają dżdże. Z deszczyku jest grzybek i woda jest dla rybek, zeń owoc dla drzewek i groszek dla marchewek. Z jego ros krzepnie głos, więc się cieszę w głos, gdy z chlubnej mej izdebce pada sobie deszcz. Chlupie, chlapie, drepce, chłepce, szepce też, to cieniuteńką stróżką zdobi sufit szereg map. To mi znów na łóżko cichutko kap, kap, kap. A chociaż deszczyk to jest rodzaj kolosalnych łez, to mi chlup, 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 to mi chlap, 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 to mi tup, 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 to mi kap, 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 to mi wesolutko z deszczykiem moim jest.